Będę policji w Żarach. Halo? Policja? Tak, policja w Żarach. E, proszę pana, mówi Hymel Jadziga, Lipinki Łużyckie, łączna czterdzieści, 40... łączna tutaj jak się wjeżdża. Zaraz koło poczty objazd tutaj zgłaszam wybuch z serca ktoś nam podpalił serce. Co podpalił? Nie wiem kto. Ale co podpalił? No nie wiem kto. Ktoś podpalił. Nie kto, tylko co? Słucham? Co podpalono? Mówi Hymel Jadziga. Tak, ale co się stało? Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala. Tasiana, tak? Lipinki Łużyckie, łączna 43. Ale to za pocztą wkoło. A Straż Pożarna jedzie? Słucham. Straż pożarna. No ktoś podpali, ja nie wiem to. A straż pożarna? Słucham? Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie? Ja nie wiem, kto podpalił. Ale ktoś podpalił. Stuk... Siano, tak? Jest straż. Siano? Jest... jest straż. Aha. Przyjechała straż. Dobrze. Ale... Jak jest, to dobrze. Jak jest straż pożarna, to dobrze, no. Nie gasi. Gasi? Serce się dopala. No, ja nie wiem. Lipinki Łużyckie, Łączna 43. No dobrze, jest straż pożarna tam na miejscu? Słucham? Czy jest tam straż pożarna na miejscu? Na miejscu ja jestem. A straż? E, no, syna nie ma w domu.